Witam Was w kolejnym elektrycznym czwartku. Chińczycy wysłali mi kolejny rower elektryczny Himo Z dwadzieścia, rower do czterech tysięcy złotych. Chińskie rowery są fajne, bo mają dużo gadżetów. Zobaczmy, co to ma w środku. A kuku? Nie no, to jest poważna recenzja. Choć przy otwieraniu kartonu jedna rzecz mnie rozkojarzyła. <laughs> Patrzcie, jakie to koło ma czopek na sobie. <laughs> Śmieszne. Jak mnisi, którzy mają dookoła głowy włosy i za takie czepki zakładają do kąpieli. Jeśli jesteś nowy lub nowa na tym kanale, to bardzo mi miło Ciebie przywitać. Elektryczny Czwartek to seria, w której staram Ci się pomóc wybrać elektryczny rower wedle Twoich potrzeb. Regularnie przeprowadzam testy nowych sprzętów, abyś świadomie mógł lub mogła podjąć decyzję zakupową. Rzadko się też zdarza, żeby rura sterowa w ogóle była zdemontowana z roweru. Przeważnie jest ona wsadzona w rower i tylko e, kierownica jest zgięta. A jak to się robi? O, chyba tak. O, i ta, tak jest, ale może przez to, żeby się zmieścił do mniejszego kartonu, zdjęli to. E, Jest to mniej wygodne dla klienta, bo trzeba jednak użyć tutaj jednego klucza więcej, ale z drugiej strony jest to strasznie prosta czynność. Dobra, jedna kwestia, jaką zauważyłem, to to, że siodełko może być wychylone do góry aż do tej pozycji i chciałem w tym momencie podwyższyć kierownicę. <laughs> Tylko że tu nie ma możliwości wysunięcia kierownicy do góry. <laughs> Czyli co, ja będę... Siodełko będzie wyżej niż kierownica. Na, na tym rowerze można jeździć przy wzroście od stu sześćdziesięciu do stu dziewięćdziesięciu centymetrów. No ale nie spodziewałem się, że kierownica nie może się podwyższyć. Inna kwestia jest taka, że tutaj macie napisane, że pompka jest w środku. Więc sprawdźmy. Czyli co? Tu faktycznie jest coś, co można wykręcić. I tu mamy pompkę. Co? <laughs> Widzieliście kiedyś coś takiego? Patrzcie, i tak pompujecie koło. Do roweru dostajecie też dwa zestawy błotników, co pierwszy raz widzę w ogóle w jakimkolwiek rowerze elektrycznym. Dostajecie takie typowo górskie, terenowe błotniki, choć ten rower nie ma żadnego, żadnych predyspozycji do jazdy w terenie trudniejszym. I zwykłe błotniki, takie miejskie, eleganckie, także macie do wyboru. Tylko zastanawiam się, na co komu te błotniki. Może komuś się podobają, akurat je sobie założę. Teraz już wiem, dlaczego jest ta pompka w sztycy, bo rower od nowości w kartonie nie ma powietrza w tylnym kole, w przednim też jest mało co. I w ten sposób pompujecie sobie tylnią oponę, zaraz przednią. Jeszcze jakby dętka się tam do środka zmieściła, to już w ogóle by była petarda.
Choć wiele tego typu rowerów wygląda bardzo podobnie, ten wyróżnia się tym, że wiele przewodów ma prowadzonych wewnątrz ramy, wewnątrz rury sterowej, także to jest plus. Tutaj z tyłu jest jeszcze jeden pojemnik na przewody, także wszystko jest całkiem elegancko zorganizowane. Dla mnie zawsze najważniejsze jest przy takich rowerach elektrycznych to, jak się nim startuje. Tutaj trzeba jednak trzy cztery razy korbą ruszyć, żeby ten silnik zaczął dopiero wspomagać. W innych rowerach jest to fajne, że już od pierwszego ruchu, już po prostu od, y, tylko się odepniecie i ten rower wspomaga. Tutaj tak nie jest. Dopiero potem, jak już załapie, no to jest w porządku. Złapałem się już na tym raz, właśnie przy takim podjeździe, kiedy silnik teraz wam przestaje pedałować i kiedy chcecie podjechać, to on nie pomaga wam od razu, tylko jednak e, przestaje działać i tu już nie dacie rady podjechać pod taką górkę od razu. Jak już się rozpędzicie, to rower pozwala wam pojechać na najwyższym trybie wspomagania do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę na papierku. Ja osiągam tak mniej więcej dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy kilometry na godzinę. Na średnim trybie wspomagania do dwudziestu kilometrów na godzinę, a na najmniejszym, czyli eko, można jechać piętnaście kilometrów na godzinę. Dystans maksymalny, jaki można przejechać na pełnym naładowaniu, to osiemdziesiąt kilometrów. Są dwa czynniki, dlaczego uważam, że nie zabija się na tym rowerze właśnie w skateparku. To opony C S T stworzone dla B M X-ów, no i całkiem solidna i sztywna rama. Nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale wszystko jest tutaj szerokie, jest tutaj zwarte. No, jak jadę na tym rowerze, to czuję się naprawdę solidnie na nim. Na początek spróbuję najazdu na tą rampę, potem najadę na te schody i z nich skoczę z dwudziestu centymetrów i zjadę na dół, oby się nie zabić tylko. Dobra, najazd na wannę, sprawdzenie przyczepności opon. O! A jak to jest z hamulcami tego roweru? Himo Z dwadzieścia jest wyposażony w podstawowe hamulce mechaniczne tarczowe. W połączeniu z oponami B M X trzeba hamować dwa do trzech metrów przed pasami, żeby przepuścić panią z wózkiem. Od razu po wyciągnięciu z kartonu tego roweru hamulce tarły, było jakieś tam hałasy, ale po rozjechaniu już to wszystko zniknęło. Także jeśli wam się coś takiego przytrafi, to pojeździcie najpierw tym rowerem, zanim zaczniecie coś regulować czy latać do serwisu, bo może po prostu to musi się ustawić.
Dalej możemy się skupić na komforcie jazdy na rowerze, który dla niektórych jest najważniejszy. No oczywiście musiałem sprawdzić, jak będzie się siedziało z siodełkiem maksymalnie wysuniętym w górę. I było lepiej niż się spodziewałem.
Co prawda rower nie ma amortyzatora, dobrą stroną tego jest to, że jest po prostu lżejszy, a opona jest na tyle gruba, że przy odpowiednim doborze ciśnienia nierówności nie będą Wam w ogóle straszne.
Czy to są nierówności na ścieżce, czy mniejsze lub większe krawężniki, jazda według mnie jest wygodna dzięki dobremu rozłożeniu masy. Do wygody przyczynia się też całkiem solidnie wykonane siodełko, które nie jest ani za duże, ani za małe.
<coughs> Bardzo fajnie, że rower jest lekki. Jest to jeden z lżejszych elektryków, jakie testowałem, bo waży pewnie osiemnaście, siedemnaście nawet kilo, przez to, że jest taki minimalistyczny. Brakuje mi tylko jednej rzeczy w tym, bo skoro jest lekki, to fajnie, że można go znosić, wiecie, do metra. Tylko nie ma tutaj wygodnego uchwytu, tak jak przeważnie tutaj w rowerach, żebym mógł go sobie wziąć. Muszę gdzieś tutaj złapać i w ten sposób znosić.
Chciałbym Wam tak sensownie podsumować ten rower i powiedzieć, dla kogo on jest tak naprawdę. Według mnie on jest dla osób, które potrzebują prostoty, którym podoba się ten rower, bo według mnie to jest jeden z lepiej wyglądających rowerów składanych, jakie widziałem i jakie były tutaj u mnie. Jeśli komuś zależy na niskiej wadze i na w porządku właściwościach jezdnych, to warto się zapoznać z ich ofertą. Macie link poniżej w opisie. A jeśli chcecie zobaczyć więcej filmów, w których porównuję dla Was rowery elektryczne, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał. I do zobaczenia w kolejny elektryczny czwartek.